Jednym z efektów zmiany klimatu są nowe wzorce pogodowe, dlatego coraz częściej mierzymy się w naszych miejscowościach z brakiem lub nadmiarem wody. Jak sobie z tym wyzwaniem radzić? Najlepiej zastosować rozwiązania oparte na przyrodzie.
Ogrody deszczowe to bardzo ciekawe rozwiązanie, które pozwala zwiększyć przystosowanie do zmian klimatu poprzez zatrzymanie wody. W momencie dużego opadu woda deszczowa, woda opadowa jest zatrzymywana w, no, w ogrodzie deszczowym, w, w seminaturalnym ekosystemie, gdzie przez pewien czas, czas jest zatrzymywana, odparowywana, pracuje tutaj w lokalnym obiegu wody. Pomaga to zabezpieczyć przed podtopieniami, powodziami, ale też zabezpiecza nas na okresy suszy.
Dlatego przy trzech małopolskich szkołach w Igołomii, Kamieniu i Rzozowie powstają ogrody deszczowe. To rozwiązania demonstracyjne, efekt współpracy Fundacji Sendzimira ze Stowarzyszeniem Metropolia Krakowska.
Stowarzyszenie Metropolia Krakowska w ramach projektu INTERLACE organizuje warsztaty tworzenia ogrodów deszczowych w szkołach podstawowych, aby edukować dzieci w zakresie zrównoważonego gospodarowania wodą. To dla nas szczególnie ważne ze względu na działania, jakie podejmujemy w celu adaptacji do zmian klimatycznych.
Adaptacja to także świadome społeczeństwo, partycypacja i nowe umiejętności. Dlatego Fundacja Sendzimira proponuje innowacyjne podejście. Łączy ono edukację i zaangażowanie mieszkańców. Tworzenie ogrodów zaczynamy od przekazania wiedzy, a tuż po nim następuje wspólne adaptowanie przestrzeni. Taka kolejność sprawia, że efekty pracy są bardziej zrozumiałe i trwałe, a przy okazji to niesamowita frajda dla dzieci.
Wykazały bardzo duże zainteresowanie, a teraz w sposób praktyczny mogą tworzyć swój własny deszczowy ogród.
A co się w nim znajdzie?
W związku z tym, że krajobraz Polski nam stepowieje, pojawią się rośliny, które odporne są na suszę i dobrze znoszą warunki stanowisk mocno nasłonecznionych.
Ogród deszczowy świetnie sprawdza się jako pierwszy krok w adaptacji gminy. Gdy ogród znajduje się w przestrzeni publicznej, jest dobrym pretekstem do opowiedzenia o tym, jak radzić sobie ze zmianą klimatu.
Będzie on miał na pewno duże znaczenie edukacyjne zarówno dla dzieci, które uczą się w tej szkole, ale także dla mieszkańców, którzy mają bezpośrednią możliwość oglądania tego ogrodu, przechodząc chodnikiem wzdłuż zabudowań szkoły. Myślę, że poszerzy to horyzonty wszystkich mieszkańców i nawet we własnych ogrodach będą chcieli zainwestować w podobne ogrody, które będą kumulowały, retencjonowały wodę opadową.
Gdy wprowadzamy zmiany w przestrzeni publicznej, warto zadbać też o to, by wszyscy dobrze się w niej czuli. Estetyka ma tu duże znaczenie.
Dzieci, nasi uczniowie z dużym zaangażowaniem pracowali przy tym ogródku. Efekty pewnie będzie można zobaczyć całościowe dopiero na wiosnę, ale już teraz wyglądają bardzo imponująco.
Metodę tworzenia ogrodów deszczowych wypracowaną przez Fundację Sendzimira można wykorzystywać w wielu miejscach, nie tylko we współpracy ze szkołami, ale i wszelkimi jednostkami miejskimi czy radami osiedlowymi. Jeśli zainspirował Cię przykład działań realizowanych przez Metropolię Krakowską na terenie małopolskich szkół, może to znak, że i w Twoim otoczeniu znajduje się przestrzeń, którą można adaptować do zmiany klimatu? By dowiedzieć się więcej, zajrzyj na stronę sendzimir kropka org kropka p l, gdzie znajdziesz poradniki oraz inne materiały przydatne podczas zakładania ogrodów deszczowych.